Kilka dni przed świętem Dziękczynienia Lauren odebrała telefon z informacją, że ma natychmiast udać się do szpitala, ponieważ doszło do wypadku z udziałem jej córki Lily. Kiedy jednak przybyła, było już za późno. Jej córka, dwuipółletnia Lily, Lynne Ferne Wolfenberg, nie żyła. Słodka, piękna dziewczynka, która uwielbiała Glee i śpiewała z wujkiem, a także była światłem świata swojej matki, została uznana za ofiarę molestowania seksualnego i zamordowaną przez macochę. Lekarze sądowi stwierdzili, że uraz narządów płciowych Lily był porównywalny z urazem kobiety rodzącej, a uraz głowy, po wielokrotnym uderzeniu ponad dwudziestu razy, był porównywalny z obrażeniami odniesionymi w wypadku samochodowym. Jeszcze bardziej obrzydliwe jest to, że proces wykazał, że macocha Lily torturowała i zabiła dziewczynkę, ponieważ zmoczyła spodnie. Macocha Lily, Renee Marie King, została skazana za morderstwo, znęcanie się nad dzieckiem i przestępcze zachowanie seksualne. Spędzi resztę życia w więzieniu bez możliwości apelacji. Po więcej spraw kryminalnych zasubskrybuj mój kanał.